Witam wszystkich. Mam dla was dzisiaj trzy jednostronne smoki na bombsite B na Duście 2. Zacznijmy od takiego, który ma w sumie wielokrotne użycie, można go użyć na kilka sposobów. Zacznijmy od pierwszego. Musimy wymierzyć sobie, zblokować się tutaj w rogu i wymierzyć sobie na to takie zakrzywienie ściany. Zaraz obok tego, troszkę pod tą ciemną linią. Mniej więcej w ten sposób. I zaraz za tym smokiem możemy sobie spokojnie na łoku wyjść na wysokość skrzynki i kucnąć tutaj. Mamy taką małą szparkę, nie jesteśmy w ogóle widoczni dla ludzi na sajcie, a my możemy zobaczyć sobie ludzi, którzy są tutaj i próbują kryć zza wysokiej skrzynki na bombsite. Rzadko się zdarza, że jest tam ktoś i kryje akurat z tej pozycji, jak jest odsmokowane. Chociaż czasem ten smoke zmusza ludzi do uciekania z platformy, bo znają właśnie drugą opcję używania tego smoka, którą właśnie zaraz pokażę. Do drugiej opcji musimy wykorzystać kolegę. Nie musi być rzucony super dokładnie tak jak przed chwilą. Wystarczy się zblokować, rzucić gdzieś mniej więcej w okolicy, jak poprzednio. I możemy sobie wykorzystać kolegę, który nam kucnie i z jego pleców zobaczyć sobie spokojnie platformę, beczki, sam koniec platformy i delikatnie pikować na sajta. Niestety problem z sajtem jest taki, że ludzie z okna będą w stanie nas zobaczyć, więc musicie ostrożnie się wychylać na tego sajta, jeżeli chcecie zerknąć, albo najpierw na kuckach i sobie zobaczyć okno, bo jednak to okno będzie nas widziało i to całkiem dokładnie. Nie jestem w stanie wam pokazać tego tak super z perspektywy kolesia w oknie, ale z perspektywy ludzi na sajcie i na platformie widzicie, że ten smoke jest naprawdę bardzo wysoko i oni nie mają żadnych szans zobaczyć. Jednak koleś z okna już tutaj was będzie widział, co najmniej waszą głowę, więc trzeba uważać na okno. Temu panu możemy już podziękować. Mamy jeszcze jednego smoka, który jest z tego rogu. Trzeba się zblokować w tym rogu i wymierzyć sobie w taką ciemniejszą kropkę, która jest tutaj na samym środku drzewa. Nie wiem, czy będziecie w stanie ją zobaczyć, jak te krzaki się tak super ruszają, ale podlecimy. O, to jest ta kropeczka tutaj. Musimy w nią mierzyć. Ten smoke ma taką fajną zależność, że jeżeli jest dobrze rzucony, to odda taki podwójny, potrójny dźwięk tutaj.
O, właśnie taki. W ten sposób wiemy, że jest dobrze rzucony i możemy sobie spokojnie pikować. Z tego smoka widzimy wszystkich tutaj ludzi, którzy sobie przebiegają, którzy podchodzą i chcą sobie zerknąć, czy jest jakaś widoczność. A oni nie są w stanie nas zobaczyć jak najbardziej. No już teraz zniknął, ale widoczność jest absolutnie zerowa tutaj, więc jesteście w 100% bezpieczni, możecie sobie piknąć i niejednokrotnie zdobyłem bardzo dużo fragów. Po prostu używając tego smoka. No i mamy też trzeciego smoka, który też jest rzucany ze środka. Niestety ze względu na patche, niestety albo istety, zależy jaki macie stosunek do tych smoków. Ze względu na patche ten smoke działa tylko przez niespełna kilka sekund, jest dobry i potem trzeba z niego uciekać. To jest całkiem stary smoke, też blokujemy się w tym rogu i mierzymy na tą jaśniejszą kafelkę, tak mniej więcej w róg tej kafelki. Jeżeli sobie super wymierzymy tu, rzucimy normalnie lewym guzikiem myszki, możemy zaraz za nim wejść szybko tutaj w róg i zobaczyć sobie, czy jest coś na beczkach albo na platformie. I mówię, że tylko kilka sekund, bo zaraz po chwili robi się taka tutaj dziura, jak widać. Ona z czasem się pojawia, czasem znika, ale najczęściej na samym początku jej nie ma. Ona dopiero się pojawia po tak 5 sekundach od odrzucenia tego smoka. Więc wystarczy tylko szybko zajrzeć, zobaczyć, czy jest ktoś na sajcie, spróbować ściągnąć fraga, jak nie, to szybko też z niego uciekać. No niestety został już naprawiony w pewnym stopniu, więc trzeba uważać. A tak to było wszystko. Trzy jednostronne smoki bombsite B, Dust 2 uznaję za zaliczone i do zobaczenia w następnym tygodniu następnymi jednostronnymi smokami. Hej.